Wymyśliłam sobie fryzurę i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Co ta grzywka robi? Idę na urodziny koleżanki, więc stwierdziłam, że jak już mam wyjść z domu, to muszę wyglądać jak szczur na otwarcie kanału. Wyjątkowo zostawiam z przodu grzywkę, bo umyłam włosy. To jest główny powód. No dobra. Mam nadzieję, że pamiętacie naszą zasadę z tyłu. Niech się wstydzi ten, kto widzi, bo ja nie będę tego kontrolować. Najgorsze to jest zrobienie tego w miarę symetrycznie. Odrobina lakieru i wygładzamy. Sztuczne włosy wlecą tutaj jak złoto. Mam taką połówkę, gumkę. Zaplątać. Mocujemy, dzielimy na trzy. Nie wiem, czy to będzie dobrze wyglądać, ale już nie ma odwrotu. Zaplatam do samego końca. Tak to wygląda. Drugi warkocz. Z mniejszych partii włosów musimy zrobić jeszcze cztery małe warkoczyki. Dlaczego ja to sobie robię? Montujemy nasze mini warkoczyki. Musimy jakoś zakryć tą gumkę. I przekładamy te mniejsze warkocze przez gumkę. Ja nie widzę, jak to wygląda, więc musicie mi powiedzieć, czy to ma jakiś sens. Zepnę sobie grzywkę. Będzie mnie denerwować, jak będzie mi wpadała w twarz. I jeszcze druga strona. Nie wiem, co o tym myśleć. Szybki make-up. To na pewno nie jest maksimum moich możliwości.